Przepraszam użytkowników słuchawek. Siema ludzie, z tej strony megnes i słuchajcie, nie uwierzycie, yy, wbijajcie na TikToka i na mój główny kanał, bo mam nowego TikToka i mam główny kanał, bo to jest kanał gamingowy. Jak wbijecie na główny kanał, to tam będzie coś, co pomoże wam wbić na mojego nowego TikToka. Inaczej tego nie znajdziecie, bo zbytnio się nie wybiłem. A więc wbijajcie. I dzisiaj gramy w Among Us. I mm, powiem wam jedno. Y, Będę miał Twitcha. Ogólnie będę miał Twitcha. Y, I będziemy mogli robić live'y z widzami. I wiem, że każdy może podglądywać, że jestem impostorem, tak, to wiem. Ale po prostu, że chcę... No tak po prostu, wiecie, mm, pograć z widzami. A więc, jeżeli ktoś jest y, chętny na zagranie, to y, można śmiało y, pisać w komentarzach, to ja y, jeszcze na shortcie, wiem, zrobię shortsa, gdzie podam nazwę Twitcha, którego dopiero założę i myślę, że się, mm, wiecie, odnajdziemy, ustalimy jakąś godzinkę czy dwie i zrobię właśnie live'a na Twitchu i pozdrowienia będą, a więc y, możemy takie coś zrobić. Ja myślę, że... Znaczy ja ogólnie to mam czas, yy, a więc yy, jak ktoś będzie chętny, to można pisać w komentarzach i widzę, że dużo osób podchodzi. Pewnie dlatego, że nie ma start. Ja myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, więc dojdę do... <laughs> To, to, to jest ten sam, dobra, nieważne. Mm, po prostu to było fajnie, dużo osób. No nie no. Kurczę, ja chcę do kogoś z Polski. Tu jest tru- trudno trafić do kogoś z Polski, bo ja bardzo bym chciał kogoś z Polski trafić. Piszę halo Polska, nie ma Polski, no trudno, nie da się. Ogólnie to ja mam takie zwierzątko, taką roślinkę, tylko że jak będę impostorem i shapeshifterem, czy coś w tym stylu, wiecie, ten co się zamienia w innych, to wtedy będzie widać moje zwierzątko i mnie jak się zamieniłem. A więc dlatego właśnie zwierzątek się nie opłaca mieć, jak się chce być impostorem fajnym. Więc ja właśnie zwierzątek nie mam. Nie wziąłem w sensie. I am imp. Okej. Okej. Ja, ja ufam ludziom. Ja, ja ufam ludziom.
Wiecie, ja ufam ludziom. Jak to serio będzie impostor, to szczerze gratuluję szczerości tego oto tchana i krzywej minki. Czy to będzie impostor? Zaraz zobaczymy. <laughs> Nie, to będzie dziwne. Nie, to będzie dziwne, jak to będzie impostor. Nie, jak to będzie impostor, to... Kurczę, to będzie dziwne. Nawet nie wiem, bo to jest... Ejekt to nie do końca kojarzę. O co z tym chodzi? Kurczę. Ja chcę zrobić kartę. Patrzcie, za pierwszym razem. Ma się doświadczenie, się grało w Amonga, tylko że nie na... Co to k***a było? Czy tam było jakieś wentowanie? O, daddy! O, daddy! <laughs> Dobra, co to było? Daddy, co to było? Daddy. Kill. Gdzie? Kurde, no fajnie! Gdzie? Tu? Tak szczerze to nie jestem pewien. Jest! Jest! On przebiegł koło ciała! Przebiegł koło ciała i go nie zgłosił. A więc wiadomo, że to on. Dlaczego nie? Dlaczego nie ufają mi? To jest niefajne. Kurczę, jak to nie będzie on, to ja się załamię. Kurczę, ja nie wiem, czy to jest on, bo to ja tego nie rozumiem. What the fuck? Kurde, ja nie wiem, czy to was... <laughs> To, to co to kurczę oznacza? Czy to jest... Yy, nie wiem. Maron i Red są bardzo sus. Red tu wszedł, tak? Red i Maron i oni chcą się zabić. Tak, ewidentnie Red chce kogoś zabić. Dobra, ja stąd uciekam, a Red jak tu nie wyjedzie, to jest impostorem.
Dobra, ja może stąd pójdę, boję się. Żartuję, kryjemy się tutaj. Kryjemy się tutaj, nakryjemy tych. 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 Nie no, kurczę, oni awkują. Proszę, nie awkujcie, przykro mi jest. Red albo co? Jakiś szary. O kurde. O kurde. O kurde, dobra. Dobra, wszystko jasne, wszystko jasne. O, o kurde! O kurde! Dobra, mamy impostora, jest! Dobrze, dobrze. No, no wiadomo, że Red. Red. Kill and vent. To med bay. Nie wiem, czy tak się pisze, obiecuję, szczerze mówiąc, ale dobra, niech będzie, spróbujemy. No i dobrze. Dobrze tak, panie Red. No i dobra, czy my wygraliśmy teraz, czy przegraliśmy? Błagam, Wiktory. Wiktory. Ja... Dobra, ja może wyjdę, żeby się nie, nie angażować. No dobra, to był nietrafny cel. No jak widzieliście, że tylko Red tam był. Widzieliście, że tylko Red tam był. No i ktoś zwentował z med, z elektryka do medbaya, było ciało i zwentował znowu, no to... No wiadomo, że to powinien być Red. To, to może być, był swap shiftem? Może? Możliwe. Jest to bardzo możliwe. Srewmatem jestem. No cieszę się. Engineer, dobra. Nie. Dobra. Kurczę, nie no, ja tej karty to jestem bogiem. Kurde! Nienawidzę takiego czegoś. What? Kurde, jak oni mnie wywalą. To...
No ja pinkole, no i dadzą na mnie, kurczę. Ja pinkole, nie. Nie, no kurczę. No słabo. Jest! Kurczę, ktoś jest mądry przynajmniej, dobrze. Zwalają na mnie, a przecież jest chyba dwóch engineerów. Nie? Nie. Nie. cztery, pięć, cztery, trzy, trzy. No proste, przecież pomagam wam robić te questy. Nie jestem impostorem, a dlaczego ten typek... Nie, ja wiedziałem, nie, różowy sus, tak, tak. Różowy sus, o tak. Nie, a to jest różowy na bank. To jest różowy na sto procent. O kurde! Dobra! Szybko, szybko, szybko. Ma, Mara Cito to jest, nie? O kurde, on nie żyje. X D, X D. Wiem. Nie jestem impostorem. Debilu. Dobra, głosuję na Roro i tyle. Prosta rzecz. Dlaczego akurat na niego? No nie wiem. No nie wytrzymam, no. Kto, co, co za... Co za pacan na mnie zwalił? To ten będzie impostorem na sto procent. Orange. Orange. Dobra. Pomarańczowy będzie impostorem na, na bank. Niemożliwe, żeby pomar... Co tu się odwaliło?
Szybko robimy taski, ja nie chcę, żeby oni wygrali. No i kurde, no i co, kurde? No i kurde, nie, no ja pitole, wiedziałem. No nie, no to było takie, kurde, proste. Hmm. Orange. Myślałem, że jesteś impostorem, ale nie jesteś. Dobra. Dobra, wydajcie znać w komentarzach, czy jesteście chętni, ja zaraz zrobię shortsa. No i drugą część tego odcinka. Cześć.